We've got one very good thing going for us right now, and that's the plants running. Everything around that is very scary.
Przed chwilą dokonano odkrycia tak szokującego, tak nieoczekiwanego, tak wręcz kuszącego, że nawet najbardziej doświadczeni górnicy zamilkli. A w centrum tego wszystkiego stoi człowiek, który jeszcze niedawno nie był pewien, czy kiedykolwiek jeszcze sięgnie po kilof. Człowiek, którego skreślono, zwolniono, spisano na straty, a jednak jakimś cudem powrócił z ogniem, jakiego świat górnictwa nie widział od lat. Ten mężczyzna to nie kto inny, tylko Rick Ness. Rick Ness dorastał w północnej części Milwaukee w stanie Wisconsin, w robotniczej dzielnicy, gdzie silniki, narzędzia i zapach smaru maszynowego były nieodłączną częścią codziennego życia. On i jego brat bliźniak, Randy, byli nierozłączni jako dzieci. Dwa lustrzane odbicia biegające po placach budowy, garażach i rodzinnych spotkaniach, gdzie rozmowy zawsze dotyczyły maszyn, sprzętu i ciężkiej pracy. Korzenie tego świata sięgają ich dziadka, Roya Nessa, mężczyzny o zrogowaciałych dłoniach i niezachwianej determinacji, która definiuje amerykański Środkowy Zachód. Roy Ness założył firmę Roy Ness Contracting and Sales Incorporated w Escanaba w stanie Michigan, na długo przed narodzinami Ricka Nessa, kładąc podwaliny pod rodzinne dziedzictwo zbudowane na determinacji, stali i ziemi. Dorastając, Rick Ness nie był formalnie przygotowywany do przejęcia rodzinnego fachu, ale ukształtowało go środowisko. Nauczył się, jak czują się maszyny, jak brzmią silniki, gdy pracują dobrze lub źle i jak rozwiązywać problemy narzędziami, a nie słowami. Ciężki sprzęt był po prostu częścią jego życia. Stał się czymś, co chłonął bez zastanowienia. Ale przeznaczenie nie zaprowadziło go prosto do górnictwa. Zamiast tego, wczesne lata dorosłe Ricka Nessa potoczyły się w zupełnie innym kierunku. Zaangażował się głęboko w muzykę, koncertując po kraju jako basista w zespole, który mieszkał w vanach, w motelach i pokojach gościnnych. Jego życie było pełne długich nocy, głośnych tłumów i nieustannego zgiełku w trasie. To właśnie podczas jednej z tych tras los po cichu wkroczył w ich życie. Zespół występował na targach stanowych południowo-wschodniej Alaski, miejscu pełnym stoisk z jedzeniem, karuzel, co najbardziej zaskakujące, poszukiwaczy złota. Wśród nich był Parker Schnabel, który mimo młodego wieku już zdążył wyrobić sobie markę w świecie górnictwa. Rick Ness nie miał pojęcia, że ich drogi się zejdą. To, co zaczęło się jako zwykła rozmowa, przerodziło się w coś więcej. Parker Schnabel zauważył, jak Rick Ness mówił o maszynach, o mechanicznym świecie, w którym dorastał. Doświadczenie Ricka w pracy z ciężkim sprzętem, które uważał za umiejętność rodzinną, od razu rzuciło mu się w oczy. Parker Schnabel dostrzegł w nim potencjał i surowe umiejętności. To była etyka pracy, jakiej wymaga górnictwo. W chwili, która Rick Ness później opisał jako surrealistyczną, Parker Schnabel zaprosił go do swojej ekipy. Oferta na pierwszy rzut oka nie wydawała się idealna. Rick Ness był muzykiem koncertowym, a nie górnikiem.
Ale gdzieś głęboko coś zaskoczyło. Może to była szansa na nową ścieżkę, a może powrót do dawnej znajomości pracy z ciężkimi maszynami. Cokolwiek to było, Rick Ness przyjął zaproszenie. Dołączył do Gorączki Złota w trzecim sezonie, wkraczając w świat surowszy i bardziej wymagający niż wszystko, co znał. Kamery nie robiły na nim takiego wrażenia, jak subarktyczne zimno, długie godziny pracy i presja, by osiągnąć realne rezultaty. Ale zaadaptował się z zaskakującą szybkością. Ekipa Parkera szybko zdała sobie sprawę, że Rick Ness nie był po prostu kolejnym nowo zatrudnionym pracownikiem. Był niezawodny, opanowany w stresie i nieustraszony w kontakcie ze sprzętem, który mógłby z łatwością połknąć człowieka w całości, gdyby go niewłaściwie użyć. Rick Ness udowadniał swoją wartość rok po roku. Podejmował się coraz bardziej wymagających obowiązków, poznawał tajniki wydobycia złota i zdobył zaufanie Parkera. Jego stały awans nie był oszałamiający, ale wywalczony ciężką pracą, charakteryzującą się długimi godzinami pracy, uporem i instynktem przywódczym. W końcu objął stanowisko brygadzisty, stanowisko wymagające nie tylko umiejętności, ale i osądu. Rick Ness nauczył się zarządzać ludźmi, maszynami, budżetami, awariami i temperamentem. Stał się jedną z ważniejszych twarzy firmy Parker. Ale gdzieś po drodze Rick Ness poczuł potrzebę zrobienia czegoś więcej, stworzenia czegoś, co będzie należało tylko do niego. 6 sezonów spędzonych z Parkerem uczyniło z niego doświadczonego górnika. Kolejny krok był oczywisty, ale przerażający. W 9. sezonie serialu Gorączka Złota Rick Ness rzucił się w nieznane. Opuścił Parkera, zebrał wszystkie możliwe zasoby i założył własną kopalnię. To nie była tylko zmiana kariery, to była deklaracja niepodległości. To Rick Ness wkroczył na Klondike na własnych warunkach, odpowiedzialny za każdy triumf i każdą porażkę. I ten śmiały krok, ta gotowość do zaufania sobie, nawet gdy ryzyko było ogromne, stała się jednym z decydujących rozdziałów jego historii. Przekształciła go z prawej ręki Parkera w jedną z najbardziej fascynujących postaci współczesnego górnictwa złota. Kogoś, kto odważył się zaryzykować wszystko w pogoni za czymś większym niż pensja, szansą na zbudowanie własnego dziedzictwa. I to właśnie on zbudował swoje dziedzictwo, od górnika, który ledwo wiązał koniec z końcem, do tego, który dosłownie i w przenośni odbił się od dna i doprowadził do odkrycia, które może przejść do historii jako jedno z najbogatszych odkryć złota w historii współczesnego górnictwa. Jednak odkrycia tego nie dokonano przy ryku silników ani brzęku żelaza uderzającego o kamień, lecz dzięki cichej rozmowie Ricka Nessa i Z. Z go obserwowała. Wszyscy tak mieli. Rick Ness nagle nie poruszał się jak zwykle. Nie mówił jak zwykle, ani nie pracował jak zwykle. A wszystko zaczęło się przed jackpotem, przed odkupieniem, gdy Rick Ness zmagał się z górniczą nędzą, która niemal go złamała. Sezon był morderczą, bezlitosną walką od momentu, gdy pierwsze wiadro spadło na ziemię, a każdy dzień wydawał się grą z czasem, pieniężmi i nieprzewidywalnym okrucieństwem północy. Ale nic nie przygotowało Ricka Nessa na poranek. Kiedy stanął na swoim miejscu i zdał sobie sprawę, że sama ziemia zwróciła się przeciwko niemu.
Poprzedniej nocy rozpętała się mordercza ulewa, taka, która bez końca waliła w metalowe dachy i w ciągu kilku godzin osuszyła całe zbocza wzgórz. Rick Ness nie wiedział jeszcze, co burza zrobiła, ale kiedy jego buty zapadły się w rozmokłą ziemię i posłuchał panicznych sygnałów radiowych swojej załogi, poczuł już zimny ciężar w piersi. Wtedy to zobaczył osadnik w Big Red. Jego ogromna płuczka, serce całej operacji, pękła w szwach. Zaprojektowano sztuczną instalację osadową, aby była kontrolowana i przewidywalna. W górnym stawie gromadziła się brudna woda po płukaniu, która następnie spływała do trzech dolnych stawów. W stawach tych muł i zanieczyszczenia osadzały się powoli, aż woda stała się czysta i bezpieczna, a następnie w końcu powróciła do naturalnych cieków wodnych. Jednak burza zamieniła ten delikatny system w katastrofę. Górny staw wybuchł niczym przerwana tama, gwałtownie zalewając dolne stawy błotnistą wodą. Nigdy nie były przeznaczone do obsługi takiej ilości wody. Teraz zamieniły się w kipiącą masę, przelewającą się i szybko podnoszącą, grożącą wylaniem do pobliskich cieków wodnych. Jeszcze centymetr zanieczyszczonej wody dostałby się do strumieni. Rick Ness wpatrywał się w zniszczenia oszołomiony. To pewnie przez ten deszcz zeszłej nocy, mruknął niemal do siebie. Ale żadne wyjaśnienie nie złagodziło ciosu. Jego głos opadł, ciężki od przerażenia. Nie chciałem wlewać do strumieni brudnej wody. Była brzydka i niebezpieczna dla ryb. To nie było po prostu brzydkie, to było nielegalne. Zanieczyszczenie naturalnych cieków wodnych mogło kosztować go dziesiątki tysięcy grzywien, a nawet utratę koncesji górniczych. Jego oczyszczalnia ścieków wciąż działała, pompując coraz więcej ścieków z każdą minutą. Ale zamknięcie go oznaczałoby utratę cennych godzin, których nie miał czasu poświęcić. On i jego ekipa wydobyli do tej pory zaledwie 162 uncje złota, co stanowiło zaledwie ułamek tego, co wydobyli Parker Schnabel i Tony Beats. Można by rzec, katastrofa, powiedział Rick Ness, patrząc, jak stawy kipią jak wrzący kocioł. Nie przesadzał. To była katastrofa, która groziła zniweczeniem całego jego sezonu. Podjął już ogromne ryzyko, opuszczając Klondike i ruszając dalej na północ, w pogoni za własnym terytorium i własną niezależnością. Ale im dalej się zapuszczał, tym bardziej ziemia się cofała. Awarie sprzętu, niskie odzyskiwanie, złe cięcia, błoto i awarie, każdy problem nadszarpnął jego sezon. A teraz to, pęknięty staw, możliwa katastrofa ekologiczna, ryzyko na tyle poważne, że mogło położyć kres całej operacji w ciągu jednego dnia. Od tygodni Rick Ness nosił w sobie strach, że jego ryzyko może się nigdy nie opłacić. Górnicy mówili o bankructwie, a stojąc na skraju rozbitych stawów i patrząc, jak mętna woda się podnosi, czuł, że ten strach w końcu staje się rzeczywistością. To nie była historia górnika, który już znalazł fortunę. Jeszcze nie. To była historia człowieka na krawędzi porażki, który stanął twarzą w twarz z problemem, który zniszczył całe załogi i marzenia. Zanim w końcu padła główna wygrana, Rick Ness zmierzył się z możliwością, że jego powrót może zakończyć się w kałuży mętnej wody, grożącej zmyciem wszystkiego.
Kiedy więc Ness w końcu zapytał go, dlaczego nie kopał, odpowiedź była taka, jakiej oczekiwali widzowie. Chociaż Rick Ness przyznał się do czegoś, czego nigdy wcześniej nie powiedział na głos. Wszyscy wiedzieliśmy dlaczego. Prawda jest taka, że nie był w stanie tego zrobić, ani fizycznie, ani psychicznie. Nawet gdyby z nikim nie rywalizował, powtarzające się porażki nie są czymś, czego ktokolwiek chciałby dla siebie. Porażka ma to do siebie, że osłabia swoje ofiary. Nagle zaczynają tracić zapał. Ktoś kiedyś mieli, co utrudnia im kontynuowanie. Delikatnie go nacisnął, pytając, czy problem tkwi w jego ciele, czy w umyśle, i wtedy Rick Ness w końcu wypowiedział słowa, które ciążyły mu od miesięcy. Ciężko się załamałem, wyznał. Po powrocie z zeszłego sezonu załamałem się mocno. Po prostu nie czułem w sobie siły woli, żeby wstać i ruszyć dalej. Dla górnika takiego jak Rick Ness, którego etyka pracy zawsze była legendarna, wypowiedzenie tych słów na głos mogło być trudniejsze niż kopanie zamarzniętej ziemi rozbitym wiadrem. Ale i tak je wypowiedział. I w tym momencie twarda powłoka, ta niezłomna osobowość górnika zniknęły. Spowiedział mu, że musi się ogarnąć nie tylko dla kopalni, ale i dla siebie. Rick Ness już o tym wiedział. Próbował powoli, po cichu i z bólem. Leczył się krok po kroku, ale wiedział też, że potrzebuje zamknięcia czegoś, czego unikał zbyt długo. Musiał ponownie odwiedzić dom swojej matki, miejsce pełne wspomnień, pełne ciężaru, pełne bólu, z którym nigdy w pełni się nie zmierzył. Ale powoli zaczęło się to zmieniać. Rick Ness zaczął się zmieniać. A człowiek, który kiedyś twierdził, że nie wie, czy starczy mu sił, by się podnieść, zaczął czuć coś, czego nie czuł od dawna. Energię. Nowa energia. Nowy entuzjazm. Wystarczająco, by rozważyć powrót na Klondike i stawienie czoła wszystkiemu, przed czym uciekł. Nie strachem, ale ogniem. Ponad rok po wycofaniu się z górnictwa, by przebić się przez najcięższą mgłę mentalną, jaką kiedykolwiek zaznał. Rick Ness opowiedział Pop Culture całą prawdę o swoim wycofaniu się z życia publicznego. Wycofanie się nie było po prostu trudną decyzją. To było przerażające. Kiedy robisz coś takiego, przyznał, nie masz pewności, czy kiedykolwiek wrócisz. Górnictwo nie było dla Ricka Nessa tylko pracą. To była ponad dekada jego życia, ponad 1/4 wszystkiego, co kiedykolwiek przeżył. Odejście było jak zostawienie części siebie. Ale musiał, bo alternatywa kompletnie go wykolejała. Stres wkradał się w niego niczym powolna, niewidzialna trucizna. Presja, nieustanna harówka, samotność. Wszystko to narastało, aż umysł ugiął się pod ciężarem. A potem, nie zdając sobie nawet sprawy z tego, co się dzieje, ogarnęła go depresja. Czegoś, czego nie rozpoznawał. Czegoś, czego nie rozumiał. Czegoś, z czym nie umiał walczyć. Próbował grać twardo. Próbował przebrnąć przez to, jak z zepsutą maszyną albo pękniętym przewodem hydraulicznym. Ale to nie było coś, co dałoby się naprawić determinacją.
To było coś głębszego, mroczniejszego i spokojniejszego. I próbując poradzić sobie z tym sam, powoli tracił pewność siebie. Ale Rick Ness jest uparty jak osioł. Rozpoczął powolną podróż, próbując to zrozumieć, nazwać, stawić czoła i walczyć. I gdzieś po drodze zdał sobie sprawę z czegoś ważnego. Górnictwo jeszcze się z nim nie skończyło. I nie skończył z górnictwem. Mam za sobą ponad dekadę, przypomniał sobie. Czy naprawdę chcę z tego zrezygnować? Odpowiedź brzmiała nie, absolutnie nie. Podjął więc decyzję. Jeśli miał wrócić, musiał to zrobić teraz. I musiało to być coś ważnego. I to doprowadza nas do momentu, w którym wszystko zaczęło się zmieniać. Kiedy Rick Ness postanowił wrócić na Klondike, nie wrócił po pocieszenie. Wrócił po chaos. Problemy finansowe, zupełnie nowy zespół, nowy sprzęt, zepsute systemy i brakujące części. Kopalnia, która wymagała remontu, zanim choćby metr kwadratowy zarobku mógł w ogóle wystartować. To była góra problemów, która tylko czekała, by go pochłonąć. Ale Rick Ness nie pojawił się sam. Po latach milczenia podszedł prosto do swojego byłego szefa, Parkera Schnabela, człowieka znanego z bezpośredniości, szczerości i brutalnej bezkompromisowości. Rick Ness nie widział go od lat. On też z nim nie rozmawiał. Mimo to Parker powitał go z powrotem z czymś, czego Rick Ness się nie spodziewał. Szczerym wsparciem, zachętą i wiarą. Podczas gdy inni górnicy całkowicie skreślali Ricka Nessa, Parker mówił wszystkim, którzy pytali, że Rick Ness był ocalałym, a ocaleni zawsze wracają. Usłyszenie tego znaczyło dla Ricka Nessa więcej, niż dał po sobie poznać. Nie naprawiło to wszystkiego, ale zapaliło iskrę. I ta iskra przerodziła się w coś nie do zatrzymania. Ale ten powrót nie był czysty ani prosty. Już na samym początku Rick Ness wydał 150 0 dolarów na niewłaściwą stację benzynową Monster Red. To był błąd, który sparaliżowałby większość załóg, ale jakimś cudem udało mu się go zwrócić i odzyskać pieniądze. To nie był fart. To był instynkt przetrwania. Rick Ness natychmiast zareagował. Wymyślił nowy plan i przeniósł pompę 8-calową z Raleigh Valley, żeby Monster Red znów ruszył. Nie było to eleganckie, ale zadziałało. Druga ekipa kontynuowała prace wykopaliskowe, aby oczyścić wodę gruntową, zanim trzeba będzie cofnąć pompę. Krok po kroku operacja wracała do życia. Monster Red z rykiem powrócił do życia, ale nie bez problemów. Natryski nie działały z wystarczającą siłą. Woda nie spływała równomiernie, co groziło utratą złota na sicie. Ale ekipa po raz kolejny dokonała cudu. Zamontowali nowe rury, nowe linie, system, który połączył wszystko na tyle długo, by wytworzyć ciśnienie i zapewnić Monster Redowi stabilność, której rozpaczliwie potrzebował. I wtedy to się stało. Po raz pierwszy w tym sezonie potężna, czerwona instalacja do płukania przebijała się przez cenny grunt z prędkością 250 yardów na godzinę. Załoga poczuła to w kościach, pęd. Ale pęd nie był jedyną rzeczą, jaką znaleźli. Kiedy maszyny uderzyły w skałę, serca zaczęły bić szybciej. Bo wszyscy wiedzą, co znaczy bedrock. Jesteś blisko, blisko wypłaty, blisko złota i zdecydowanie blisko momentu, który może odmienić losy sezonu.
Podczas gdy inni by się poddali, Rick Ness był zdeterminowany, by odnieść sukces i udowodnić, że wydobycie nie było błędem, ale częścią jego tożsamości. Kiedy nadszedł pierwszy dzień sezonu, wyniki były imponujące. Rick Ness zebrał swoją ekipę, a koncentracja rosła niczym ciśnienie w pompie, a waga błysnęła 115,71 uncji. To podniosło morale, ale potem Rick Ness zrobił coś, co sprawiło, że opadły szczęki. Wyciągnął kolejny pojemnik. Niespodzianka uderzyła w salę niczym błyskawica. Nie tylko znaleźli się na planszy, ale oficjalnie wrócili do gry. Ale Rick Ness nie był zadowolony. Nie mógł, nie po tym wszystkim, przez co przeszedł, żeby tu dotrzeć. Poczucie winy za stracony czas, dziura finansowa, strach przed porażką zaraz po powrocie i szept wątpliwości, który wciąż tlił się w głębi jego umysłu. Potrzebował czegoś więcej niż dobrego biegu. Potrzebował czegoś wielkiego. Gdyby którykolwiek z nas był tak zdeterminowany jak Rick Ness, pokonywalibyśmy wszelkie przeciwności losu, bo ludzie zawsze dążą do rezultatów, a nie do wysiłku. Wciąż napędzany determinacją, Rick Ness zrobił coś, co wszyscy inni uważali za szaleństwo. Pół mili od Raleigh Valley leżał zapomniany skrawek ziemi, głęboki kanał porzucony przez górników, którzy uznali, że nie warto ryzykować. Zbyt głęboki, zbyt drogi, zbyt długi do rozbiórki i zbyt niebezpieczny finansowo. Raporty z odwiertów sugerowały, że potencjał istnieje, ale głębokość była zabójcza. Zajęłoby to 7 lub 8 tygodni nieustannego rozbiórki, spalania paliwa, zużycia maszyn, płac i niekończących się wydatków, zanim w ogóle dotknęliby żyły złota. A kiedy w końcu dotarliby na miejsce, może 2 tygodnie płukania, jeśli mieliby szczęście. Jedna błędna kalkulacja, jedna sucha plama, jeden błąd w ocenie sytuacji i ryzyko całkowicie pogrążyłoby Ricka Nessa. $1 000 000 wydanych, zero odzyskanego złota. Sezon skończony, a kariera zagrożona. Ale Rick Ness spojrzał na ten niemożliwy kawałek ziemi i dostrzegł coś innego. Podczas gdy inni uważali Ricka Nessa za chciwego i upartego, on wierzył w siebie i był zdeterminowany, by wrócić na szczyt. Postrzegał niemożliwe jako szansę na udowodnienie, że ten powrót jest realny, szansę na osiągnięcie czegoś na tyle dużego, by wszystko zmienić. Zwołał załogę i przedstawił jej wszystko. Głębie, ryzyko, cost, brutalną rzeczywistość tego, co się stanie, jeśli im się nie uda. I mimo wszystko się zgodzili. Jego zespół podzielał jego wizję i rozumiał, co ona oznacza dla Ricka Nessa, więc Raleigh Valley 2 było gotowe. Od momentu, gdy 750 koparek wbiło się w ziemię, wyzwanie było jasne. Przenosili górę. Dosłownie, każde wiadro przybliżało ich o centymetry do nieznanego, a z każdym dniem koszty rosły. Awarie sprzętu uderzały z prędkością światła.
Ciężarówka do transportu kamieni zgubiła sworzeń zawiasu. Gdyby nie złapali jej na czas, doszłoby do katastrofy. Pompy jęczały, poziom wody rósł, a maszyny prężyły się, walcząc o każdy metr drogi. Ale Rick Ness był zaślepiony determinacją i po prostu cisnął dalej. Cięcie stało się jego obsesją, testem i polem bitwy. Nie był chciwy ani samolubny, jak inni myśleli. Był po prostu człowiekiem, który został straszliwie pobity i sfrustrowany skutkami swoich przeszłych niepowodzeń. Wtem, po tygodniach charówki, ziemia w końcu się poddała. Zdzieranie sięgnęło dna. Spycharki przemknęły przez punkt styku, tę cienką jak brzytwa linię, gdzie martwa ziemia zamienia się w złotonośną zapłatę. Załoga stała w milczeniu, wiedząc, co będzie dalej. To był pierwszy bieg. Mijały godziny, a zapłata płynęła strumieniem. Maty zostały zdjęte, koncentrat zgęstniał i na początku nie pojawiło się nic szokującego. Kilka płatków, a potem trochę koloru. Skromna ilość złota, wystarczająca, by podtrzymać nadzieję, ale niewystarczająca, by uzasadnić ryzyko. Ale potem dotarli do ostatnich mat, najgłębszego skupiska, złota, które kryje się tam, gdzie ciśnienie jest największe. Zapadła cisza wśród załogi, gdy złoto zaczęło się gromadzić. Nie płatki, nie drobinki, lecz bryłki i skupiska. Żółte linie tworzyły się na patelni tak szybko, że wydawały się niemal nierealne. To było więcej, niż się spodziewali. Dużo więcej. Wieść rozeszła się po obozie lotem błyskawicy. Płaca nie była po prostu dobra, wręcz wyjątkowa. Zapłata, która może zmienić fortunę górnika. Zapłata, która może zmienić sezon z rozpaczliwego w legendarny. A gdy ekipa kopała coraz głębiej w nietknięte warstwy, szeptane liczby stawały się coraz śmielsze, bardziej szalone i niemal niewiarygodne. Powstały szacunki, a obliczenia zostały doprecyzowane. Prognozy wolumenu się kumulowały, a potem pojawiła się kwota. To było aż 70 milionów dolarów w złocie. Kwota tak ogromna, tak nierealna, że nawet doświadczeni górnicy musieli dwukrotnie sprawdzić obliczenia. 70 milionów dolarów w złocie leżącym w tej samej ziemi, która inni uznali za bezwartościowa. Rick Ness postawił wszystko na zysk, których doświadczeni weterani nie chcieli ruszyć. I trafił szóstkę w totka. Ale to nie była tylko historia o złocie, to była historia człowieka, którego życie miało się skończyć. Człowieka, który poniósł tak dotkliwą klęskę, że nie wiedział, czy kiedykolwiek wróci. Człowiek, który kwestionował siebie na każdym kroku, ale mimo to znajdował siłę, by kopać głębiej, nie tylko w ziemi, ale w sobie. Większość górników załamuje się na długo przed tym, zanim dostrzeże takie odkrycie. Ale Rick Ness się nie załamał. Pochylił się, walczył, upadł boleśnie i zniknął na chwilę. Ale wrócił, tym razem silniejszy, bardziej inteligentny i jeszcze bardziej zdeterminowany niż kiedykolwiek. A teraz stoi u progu jednego z najbogatszych znalezisk w swojej karierze. Nie dlatego, że grunt wyglądał obiecująco, nie dlatego, że szanse mu sprzyjały, ale dlatego, że miał odwagę kopać tam, gdzie inni się poddali. Rick Ness nie tylko trafił na żyłę złota. On odnalazł drogę do odkupienia i celu.
Uderzył w moment, który raz na zawsze dowodzi, że bez względu na to, jak ciemny staje się tunel, zawsze jest światło, jeśli tylko chce się kopać dalej. Szokującym, a zarazem zaskakującym faktem jest to, że istniał również Rick Ness o tym samym imieniu co nasza gwiazda telewizyjna. Ten Rick Ness nie tylko zmagał się z problemami osobistymi, ale także stawił czoła oskarżeniom karnym. Wtedy, w 2007 roku, zanim świat usłyszał o Ricku Nessie, którego znamy dzisiaj, ów Rick Ness pędził przez wodę w kierunku Zatoki Buyut, próbując odwrócić uwagę od wiszących nad nim zarzutów karnych. Jako były prezes indonezyjskiej filii Newmont, groziła mu dekada więzienia za rzekome zanieczyszczenie zatoki milionami ton odpadów kopalnianych. Jego kolega, biolog morski Jerry Kojinsau, wspominał miesiąc spędzony w więzieniu w Dżakarcie, w tym przepełnione cele, zastraszanie przez strażników i poczucie, że wszystko może się zdarzyć. Rick Ness uniknął wówczas uwięzienia z powodu problemów zdrowotnych, ale zdawał sobie sprawę, że zagrożenie wciąż wisi w powietrzu. Pomimo powagi sprawy, Rick Ness upierał się, że oskarżenia są teatrem politycznym. Twierdził, że odpady wyrzucone do zatoki były nieszkodliwe i nikt się od nich nie zachorował. Firma wydała ogromne sumy na jego obronę, a sam Rick Ness był już centralną postacią kampanii PR Newmont. Był sympatycznym mieszkańcem Środkowego Zachodu, który przeszedł na islam, poślubił Indonezyjkę i hojnie wspierał lokalne społeczności. Dla wielu był po prostu hojny i szczery, ale mieszkańcy wioski wkrótce zaczęli opowiadać inną historię. Wkrótce po rozpoczęciu działalności w Newmont w połowie lat 90. na brzeg wyrzucone zostały martwe ryby, a u ocalałych stwierdzono guzy i nietypowe narośle. Niemowlę o imieniu Andini zmarło z powodu ciężkiej choroby skóry, a mieszkańcy zgłaszali bóle głowy, skurcze i niewyjaśnione dolegliwości. Testy przeprowadzone przez władze wykazały obecność rtęci i arsenu, podczas gdy testy przeprowadzone przez Newmont wykazały czystość wody. Rick Ness obwinił aktywistów i złe warunki sanitarne, odrzucając jakiekolwiek powiązania z kopalnią. W 2007 roku sąd prowincjonalny uniewinnił Ricka Nessa, co bardzo cieszył się z jego decyzji. Jednak indonezyjscy urzędnicy odwołali się, a dowody naukowe nadal przeczyły twierdzeniom Newmonta. Niezależni badacze stwierdzili, że poziom arsenu i rtęci na dnie morskim znacznie przekraczał progi szkodliwości. Firma mogła przedłużyć rurę odpływową do głębszych, bezpieczniejszych wód, co zdaniem ekspertów zmniejszyłoby zanieczyszczenie, ale zrezygnowali z tego, prawdopodobnie dla oszczędności. Podczas gdy Rick Ness oprowadzał dziennikarzy po regionie, promującą swoją niewinność, mieszkańcy pobliskiej wioski Buyot, tuż poza kadrem, opisywali guzy, wrodzone niepełnosprawności i zanieczyszczone studnie.
Lekarze po cichu usuwali narośla u dziesiątek pacjentów w prowizorycznej sali operacyjnej, choć nikt nie potrafił powiedzieć, kto za to zapłacił. Sytuacja komplikowała się w przypadku Ricka Nessa. Dorastał w biedzie w Minnesocie, przetrwał trudności finansowe i zbudował udaną karierę w górnictwie. Przez lata pracował w Papui dla Freeport McMoRan, firmy od dawna krytykowanej za niszczenie środowiska i łamanie praw człowieka, ale twierdził, że nigdy nie widział nieprawidłowości. Później dołączył do Newmont i awansował jako lojalny pracownik firmy. Szybko awansował, zyskując uznanie za lojalność i polityczne umiejętności. Wierzył w firmę, a firma wierzyła w niego. Dziś mieszka w Dżakarcie z żoną i pasierbami, przemierzając zatłoczone miasto wygodnym suwem. Ale strach pozostał. Nawet po latach batalii sądowych, nawet po uniewinnieniu, sprawa nigdy do końca nie umarła. Postępowałem zgodnie z prawem. Zależało mi na tej społeczności. Zrobiłem wszystko dobrze. Nie zasługuję na to, wyznał Rick Ness. Dla swoich zwolenników Rick Ness jest kozłem ofiarnym i dobrym człowiekiem, który znalazł się w samym środku indonezyjskich zmagań z zagranicznymi korporacjami, regulacjami ochrony środowiska i polityką krajową. Jednak dla jego krytyków Rick Ness jest uosobieniem firmy, która jednym przynosiła dobrobyt, a innym szkodziła. Człowiekiem, która lojalność wobec przemysłu wydobywczego sprawiła, że nie dostrzegał jego konsekwencji. W przeciwieństwie do tego Ricka Nessa, nasz Rick Ness, znany z gorączki złota, nauczył nas radości i sukcesów, które idą w parze z czystą determinacją. Zapytany o to, jak naprawdę czuł się w chwilach niepowodzeń, odpowiedział: główną rzeczą, jaką robiłem w trudnych sytuacjach, było to, że nic nie robiłem. Przełknąłbym to i spróbował iść dalej. Po pewnym czasie trudniej to zignorować i odrzucić, a ty szukasz nowych sposobów, żeby to zrobić. A kiedy wracasz, żeby się z tym uporać, sytuacja może wydawać się 10 razy gorsza. W końcu to pojąłem i starałem się nie uciekać od problemów. Kiedy problem staje mi na drodze, zmuszam się do stanięcia tam i poradzenia sobie z nim. Na jakiś czas straciłem orientację, ale chodzi o to, żeby stawić czoła tym trudnościom. Nie odkładaj tego na bok ani nie ignoruj, bo będzie tylko bardziej wymagające i wymagające. Wciąż się rozwijam, ale robię, co w mojej mocy, żeby stawić czoła wszystkiemu i przebrnąć przez to. Tak robiłem wtedy i tak robię teraz. Podczas gdy fani dowiedzieli się lub wciąż się uczą o drodze rozwoju Ricka Nessa, inni martwią się o jego ogromny majątek i o to, jak postanowił go wydać. Nie o to, czy wydaje go hojnie, czy nie, powinniśmy się tym martwić.